Cześć Wam, witajcie w drugim dniu Vlogmasa. Jest dzisiaj 2 grudnia. A ja przyszłam się pomalować do Was. <clears throat> Umyłam tylko twarz. Nałożę sobie teraz ten krem z CeraVe, jak kupiłam w aptece tutaj w Polsce. W przyspieszeniu sobie zrobię cały makijaż, a później pokażę Wam kosmetyki od Red Lipstick Monster. Na co dzień nie używam w ogóle podkładu, tylko korektor. Zmieniłam miejsce, żeby cokolwiek bardziej było widać, więc mam do przetestowania trzy rzeczy od Red Lipstick Monster. Pierwszy to jest taki róż. On jest dwukolorowy. Jeden to jest taki cukierkowy, drugi jest zgaszony. Ja już je tak dotykałam. Pokażę Wam kolory. Widzicie? Albo użyjemy obu pomieszanych, albo tylko tego zgaszonego. Drugą rzeczą są rozświetlacze. Jeden jest taki bardziej różowy, drugi jest chłodniejszy, trochę bardziej fiolet. O, tu już zrobiłam swatche. Ja chyba użyję tego chłodniejszego, taki bardziej mroźny będzie. Tak, i ostatnią rzeczą jest eyeliner. Tylko że problem jest taki, że ja już sobie nałożyłam tusz, ale jakąś tam kreskę sobie narysuję. Więc on podobno jest super fajny, precyzyjny. Podoba mi się, że są te opakowania zabezpieczające. Przez to było widać przynajmniej, który produkt jest używany, a który nie. O, widzicie.
No, jest mega precyzyjna ta końcówka. Jest ok. Tak. Jest dobry, ponieważ ja tak szybko kresek nie rysuję. <laughs> Zazwyczaj. No nie są jakoś super dokładne, ale wciąż bardzo szybko im narysowałam kreski. Wzięłam sobie gąbeczkę, już namoczyłam z Real Technique. Trochę taki brudnawy ten kolor. Więc ja sobie dołożę i tego, i tego. Zaraz Wam pokażę w świetle dziennym, bardziej przy oknie, jak to wygląda. Teraz rozświetlacz. Jeśli chodzi o róże i rozświetlacz, to bardziej mi się podobały poprzednie wersje kolorystyczne, ale te też są fajne. Wiadomo, musiały się różnić. Te też są fajne, po prostu tamte mi bardziej kolory odpadają, ale konsystencja, wszystko jest super. Dobra. Tak to się prezentuje w świetle dziennym. Rozświetlacz ładnie odbija światło. Na usta nałożyłam Powder Puff od NYXa. Tak. No, mi się bardzo podoba ten makijaż. Myślę, że będę tych kosmetyków używać. Najbardziej mi się podoba z tego wszystkiego eyeliner. Ceny też są atrakcyjne. Jak jeszcze znajdziecie w Biedronkach, to polecam. Bardziej będzie widać te kolory.
Od rana poprawiło humor to, że właśnie dotarła do Marcina paczka, którą zamówiłam do Niemiec. Przyszła tam pościel z Homli. Tak. Ogólnie historia jest taka, że kilka miesięcy temu zamówiłam w Kauflandzie niemieckim tą pościel z Homli i zamówiłam jedną sztukę. I od tamtej pory jest odwieczna walka, kto będzie pod nią spał, bo jest super taka, wiecie, 100% bawełna, bardzo miły materiał i taka bardzo przyjemna. Ale później jak chciałam zamówić taką samą, żeby były w tych samych kolorach, w sensie, żeby były dokładnie takie same, nie odznaczały się na łóżku, to już tej pościeli nie było. Ja ostatnio kilka dni temu sobie weszłam właśnie na Kaufland, żeby zamówić dla Marcina ten kalendarz z narzędziami. No i się okazało, że ta pościel jest, więc zamówiłam, jeszcze była na promocji zamiast 30 euro, nie, zamiast 34, 20 coś euro. Więc zamówiłam tą pościel i zamówiłam mu kalendarz i kalendarz też przyszedł. Może mi się uda go przekonać, żeby mi nagrał dwa okienka z 1 i 2 grudnia. To zobaczymy, co tam się kryje. Tak, i jestem super zadowolona, że jemu się też spodobało i stwierdził, że super trafione. Bardzo lubię dawać ludziom prezenty, zastanawiać się, co ktoś by chciał dostać, żeby to był taki bardzo spersonalizowany prezent, wiecie, tylko dla tej osoby, nie taki oczywisty, oklepany, co dalibyście jakiejś dalszej znajomej, że wiecie, że raczej by się spodobało, tylko lubię właśnie kupować takie prezenty, które dla tej konkretnej osoby są, wiecie, takim małym marzeniem. No, bardzo lubię, wiecie, tak zgadnąć albo po prostu słuchać tej osoby, co kiedyś tam przy okazji powiedziała i tak dopasować, że wiecie, że się trafi. I zawsze tak czekam, czy tak komuś się spodoba, czy nie. No, bardzo lubię kupować prezenty, zwłaszcza jak mam jakiś fajny pomysł i wiem, że raczej tak, wiecie, na 80-90% trafię. To nie musi być coś drogiego. Ważne, żeby po prostu było takie bardzo spersonalizowane i żeby to nie było coś takiego randomowego, tylko dla tej konkretnej osoby coś, co będzie dla tej konkretnej osoby takie wyjątkowe.
Tak. I nieskromnie przyznam, że jestem w tym dobra. Jeszcze nagrać, jak wygląda ta sukienka z Sinsaya. Ja byłam pewna, że ja ją będę przerabiać, żeby ten dekolt był taki, wiecie, trochę nie tak na prosto, tylko trochę, żeby po prostu był. No i też myślałam, że będę robić w niej rozcięcie, ale teraz w sumie już nie wiem, bo w takiej wersji też mi się coś podoba. No i do tego założyłam te ciężkie buty. I tak też mi się podoba. Ja wam chciałam jeszcze opowiedzieć o takich trikach na podróż samolotem z małym dzieckiem. No i też jak wyglądała moja podróż z Nikośkiem. Tylko ja i on. Więc po pierwsze, dużym ułatwieniem jest plecak na plecy zamiast jakiejś takiej klasycznej torby. No i nosidło. Z przodu sobie zapięłam nosidło, z tyłu plecak i ręce miałam wciąż wolne. Więc to jest naprawdę duże ułatwienie. Chyba że decydujecie się na wózek, ale ja jeszcze brałam walizkę, w zasadzie dwie, więc wolałam już nie brać wózka. Plus też ten nasz był na reklamacji, więc tak czy tak bym żadnego nie mogła ze sobą wziąć. Ale mi najłatwiej jest po prostu wziąć nosidło i plecak. Tak. Możecie sobie wziąć jakieś przekąski dla dzieci. Ja zawsze ze sobą biorę musy. I to, co mi się super sprawdza, to są takie placki bananowe. Bez niczego i do tego jakieś owocki. Bo to sobie może chwilę poleżeć, nic się temu nie stanie. Niż na przykład jakiś jogurt czy coś, więc to zawsze biorę ze sobą i Nikoś lubi takie właśnie placki sobie zjeść i się też tym zajmie w samolocie. Oprócz tego zawsze biorę jakiś bidon z wodą. Nie wiem, jak w tych tańszych liniach lotniczych, ale u nas zawsze przechodzi woda, musy, jakieś placuszki, nie placuszki, więc to wszystko zawsze bierzemy.
No i też coś, żeby zająć dziecko. Albo jakieś książeczki, albo jakieś takie małe zabawki. Mogą być jakieś kolorowanki, jakieś takie książeczki z naklejkami. To zawsze jest takie przydatne. Ogólnie minus jest w przewijaniu dzieci. Jak nie musicie tego robić, to <laughs> nie polecam, bo tak jak Nikoś ma prawie 2 lata w lutym skończy 2 lata, no to w samolocie na tym małym przewijaku było już go ciężko przewinąć, po prostu był za długi. No, więc to dosyć takie skomplikowane. No i też ciężko jest po prostu zająć dziecko jakby w trakcie czekania na samolot albo podczas lotu. Więc to też sobie musicie jakieś czy kolorowanki właśnie, czy jakieś... My zazwyczaj i tak spacerujemy po lotnisku, bo Nikoś sobie woli biegać, spacerować. Tak. I właśnie jak jeszcze jedna rzecz, to na przykład jak on był młodszy, to żeby mu się uszka nie zatykały podczas lotu, to albo właśnie smoczek, albo coś pił, albo mleczko, albo wodę. Teraz zazwyczaj właśnie albo coś pije, albo coś wcina. Czy jakiś musik, czy właśnie wodę. Ale Nikodem raczej nie ma z tym problemu, nie widać, żeby mu to jakoś bardzo przeszkadzało. Więc to na plus. Naprawdę tylko straszniejsze w teorii. W praktyce nie jest tak źle, ale wiadomo, we dwójkę jest zawsze raźniej. Można sobie chociaż chwilę odpocząć. A tak to z małym dzieckiem samemu no ciężko, bo musicie być też skupieni, żeby wszystko rozpakować, zapakować na tej kontroli bezpieczeństwa. Dobrze, że tam na obsłudze z tej ochrony dużo osób było chętnych do pomocy, żeby mi tam pomóc coś spakować. To na pewno na plus. Oczywistych rzeczy to ja zawsze w oddzielną kosmetyczkę wkładam rzeczy do przewijania, do podręcznego. Oraz zawsze biorę jakieś ciuszki na przebranie, żeby to było wszystko sprawniej. A i małego zawsze ubieram też na cebulkę, czyli po prostu, żeby można było mu bluzę zdjąć, a pod spodem jakiś bodziak, żeby po prostu było łatwiej zdjąć i założyć. Mieliśmy ze sobą sam stelaż wózka i fotelik do tego, wiecie, wpięty. I to nam się najlepiej sprawdzało zamiast całego wózka. To sam stelaż i fotelik. Teraz już tego nie robimy, bo i fotelik, i wózek mamy już w Polsce u rodziny. Ale tak to naprawdę było to super praktyczne, bo no dla nas ważniejszy był fotelik.
A bez fotelika, no czy wiecie, czy do taksówki, czy gdzieś pojechać, to lepiej mieć fotelik. No a stelaż plus fotelik nam się sprawdzał, wiecie, na jakieś takie krótkie spacery. I dwie rzeczy w jednym. Bo w tych droższych liniach lotniczych możecie właśnie sobie nadać wózek za darmo. Nie wiem, jak to wygląda w tych, wiecie, tych tanich liniach lotniczych, ale my zawsze mogliśmy sobie wziąć, czy w locie, czy w Lufthansie, zawsze mogliśmy brać ze sobą wózek.